Znajdywanie pierwiastków wielomianów, czy inaczej miejsc zerowych, to jedno z częściej pojawiających się zadań w szkole średniej czy na maturze, więc zaczniemy sobie może od przedstawienia takich podstawowych metod na właśnie ich szukanie. Zacznijmy od wielomianów liniowych, inaczej nazywanymi dwumianami. No i w tym wypadku po prostu wystarczy liczbę przenieść na drugą stronę i policzyć x. To jest nasze miejsce zerowe. W przypadku wielomianów drugiego stopnia jest już na pewno dobrze znajoma Ci delta i x1, x2, jeżeli oczywiście delta jest dodatnia. Wielomian trzeciego stopnia, w którym da się wyciągnąć x przed nawias i dzięki czemu miejsc zerowych możemy szukać za pomocą znów delty, tak? Już tego nie kontynuowałem. No i wielomian czwartego stopnia, też trzeciego stopnia, tylko że tym razem wyciągamy przed nawias parami, czyli tu z dwóch pierwszych wyrazów i z dwóch ostatnich. Wyciągamy jeszcze ten nawias x minus 2, otrzymujemy taki wielomian i ten pierwszy nawias jeszcze możemy rozłożyć ze wzoru skróconego mnożenia. Celem tego filmu jest pokazanie, co należy zrobić, jeżeli żadna z wcześniej wymienionych metod nam nie zadziała, czyli właśnie skorzystamy w niej z twierdzenia o pierwiastkach wymiernych wielomianu. I spójrzmy na ten przykład. Tutaj ani nie wyciągniemy przed nawias parami, ani z całości. No jest to wielomian trzeciego stopnia, więc delta też nie wchodzi w grę. Więc w tym wypadku będziemy sobie robić to coś takiego. Na początku wyznaczymy dzielniki czwórki. Czwórki dlatego, że czwórka to jest współczynnik stojący przy x do najwyższej potęgi, w tym wypadku do trzeciej. Dzielniki zapisujemy te dodatnie, jak i te ujemne, czyli tu od razu użyłem symbolu plus minus. Plus minus 4, plus minus 2, plus minus 1. To samo robimy z szóstką. Szóstka, bo jest to wyraz wolny tego wielomianu, czyli ostatni z nich. 6, 3, 2, 1, oczywiście plus i minus. Następnie będziemy wyznaczali ułamki, które się da stworzyć za pomocą dzielenia elementów ze zbioru D6 z tymi ze zbioru D4. Szóstka łączy z 6 z czwórką, dostaje ułamek 6 czwartych, łączy ją z dwójką, dostaje 3 i z jedynką i powstaje nam szóstka. Następnie tak samo trójkę łączymy z każdą z tych liczb, potem dwójkę i tak dalej. Otrzymujemy taki zbiór. W tym momencie musimy sobie wybrać stąd liczbę, która będzie pierwiastkiem naszego wielomianu. Nie jest to takie proste, ponieważ ten zbiór, który otrzymaliśmy, stanowi tylko zbiór kandydatów na pierwiastek tego wielomianu.
Czyli będziemy tutaj musieli podstawiać troszeczkę na ślepo. Najlepiej zacząć od jedynki, najszybciej się ją liczy. Widzimy, że w od 1 będzie równe minus 18. Nie jest to 0, więc nie jest to pierwiastek. No to próbujemy co innego. Próbujemy minus 1. Widzimy po prostu, że nie wychodzi nam 0. Czy to jest, jaka to jest konkretnie liczba, nie jest istotne w tym momencie. Potem najwygodniej będziemy sprawdzić jeszcze dwójkę. Znów nie jest to 0. I przy minus dwójce okazuje się, że rzeczywiście w tym wypadku dostajemy 0 i to jest nasz pierwiastek. Następnie skorzystajmy sobie ze schematu Hornera, aby podzielić nasz wielomian przez dwumian x plus 2. Dlaczego tak robimy? Tutaj też zachęcam Cię do obejrzenia filmu, który powinien wyskoczyć po prawej stronie ekranu, który znajdziesz w opisie. Dotyczy on dzielenia wielomianów właśnie też schematem Hornera. Może na razie przejdźmy do samej metody, gdzie w tabelce umieścimy sobie na razie współczynniki naszego wielomianu. Miejsce zerowe tego dwumianu x plus 2, przez który dzielimy, czy po prostu miejsce zerowe tego wielomianu też wpisujemy w lewym dolnym rogu. No i teraz stosujemy schemat Hornera, który idzie w ten sposób, że pierwszą liczbę po prostu przepisujemy z góry, a następnie liczymy według schematu w ten sposób. Mnożymy nasze miejsce zerowe z kolejnymi liczbami tutaj i dodajemy do nich liczby zielone, czyli te u góry po prawej stronie od tej niebieskiej. Czyli minus 2 razy 4 plus minus 5, mamy minus 13 i następnie po prostu przesuwamy o jeden niebieską i zieloną liczbę i wykonujemy takie samo mnożenie i w końcu uzyskujemy wynik <clears throat> 0. Tutaj musi nam wyjść zawsze 0, jeżeli rzeczywiście to jest miejsce zerowe wielomianu. W tym momencie udało nam się przekształcić wielomian do takiej postaci, czyli x plus 2, dlatego że to był dwumian, przez który dzieliliśmy. Skoro tu jest minus dwójka, zapisujemy po prostu najprostsze wyrażenie, które również zeruje minus dwójka. No jest to dwumian x plus 2. Tak to można zapamiętać. Następnie tworzymy kolejny wielomian stopnia o 1 mniejszego od tego, od którego zaczynaliśmy, z tymi kolejnymi współczynnikami. I wygląda to w ten sposób. Zmaszmy sobie to i żeby znaleźć kolejne miejsca zerowe, z tego drugiego nawiasu liczymy sobie deltę, wyznaczamy x1 i x2.
I zapisujemy tą funkcję kwadratową, można powiedzieć, w postaci iloczynowej. Czwórkę wyrzucamy przed, tak jak to wygląda. No i mamy tutaj te dwa nawiasy, x plus 2, przepraszam, x minus 3 i x minus 1 czwarta i x plus 2 jest stąd. I w ten sposób mamy wszystkie trzy miejsca zerowe tego wielomianu. No i to tyle w tym zadaniu. Można się teraz cofnąć i zerknąć, że minus dwójka, trójka i 1 czwarta też pojawiły się w tym zbiorze, który na początku sobie wyznaczyliśmy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.